Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sube, witam Was w kolejnym cotygodniowym podsumowaniu na krypto i omówimy sobie to, co obecnie mamy. E, Mieliśmy na Bitcoinie zejście do Weekly Fair Value Gapa, ja Wam też wklejałem właśnie na Telegramie te key levele, sto trzynaście to przerywana linia, czyli mean threshold zero pięć, połowa Weekly Fair Value Gapa i pod nami nadal gdzieś tam niegrabnięte sto dziesięć tysięcy pięćset, które mogłoby być dobite. Pytanie, czy po to jeszcze będzie intencja. Bardzo mi się podoba daily dołek na momentum, gdzieś tam to wspiera to, tą siłę utrzymania w ogóle tego Weekly Fair Value Gapa i tak jak wiecie, ja cały czas chciałbym zobaczyć kontynuację Bitcoina po A T H z tego Weekly Fair Value Gapa, dopóki jest na to gdzieś tam predyspozycja. I nie podoba mi się już długoterminowo też to, że coraz bardziej ten Bitcoin robi nam się w tej hossie wyczerpany, tak? Te tygodniowa dywergencja, z tym zamknięciem tygodnia właśnie się zrobiła też tygodniowy szczyt na momentum, dwutygodniowy szczyt na momentum, praktycznie lada moment i gdzieś tam te predyspozycje bliskiego końca hossy, licząc ten rok, są raczej gdzieś tam otwarte. Nie chcę się z takimi gdzieś tam strukturami wierzyć w to, że, że, że tej bessy nie będzie. To jest też temat na później. Jeszcze tej bessy nie potwierdziliśmy. Mieliśmy parę gdzieś tam momentów, w których mieliśmy większe właśnie wyczerpania, ale nigdy nie potwierdziliśmy tego szczytu. Tak czy inaczej jest ten szczyt gdzieś tam w trakcie budowania i raczej mi bliżej właśnie do tego, że ten szczyt hossy będzie, że wejdziemy w ten tryb bessy i będziemy na bieżąco omawiać w przyszłości co dalej. Bitek na ten moment wystarczające jest dla nas to, że wybiliśmy A T H i miesiąc zamknął się słupkiem nad poprzednim A T H, kontynuując model miesięczny na cenie. Tymczasem właśnie też tym samym podkreślając nam ten miesięczny fair value gap pod nami jako bardzo ważny strukturalny key level pod utrzymanie tej struktury i nawet gdybyśmy mieli zejście pod A T H, jakąś głębszą korektę, to ten trend miesięczny wzrostowy i wybicie tego A T H, zamknięcie się miesięcznego słupka nad A T H bardzo nam podkreśla wagę tego supportu na przyszłość, więc te dziewięćdziesiąt pięć osiem tysięcy strefa, najważniejszy support nasz pod Bitcoin, na Bitcoinie w skali lokalnej. I oczywiście o miesięcznym fair value gapie będziemy myśleć w momencie, gdy weekly struktura nam ucierpi, tak? Czyli w przypadku, gdybyś, gdybyśmy z tego weekly fair value gapa, e, poszli po A T H i rejection z A T H, to tak naprawdę to jest nasz jedyny key level na przyszłość, ten miesięczny fair value gap. Dopóki tygodniowa struktura jest silna i utrzymuje, no to gdzieś tam e, będziemy to omawiać, że będzie to trwało, dopóki przestanie trwać. Na ten moment oceniamy dołek w tym weekly fair value gapie. Chcielibyśmy zobaczyć pójście po A T H, lokalnie coraz większe gdzieś tam predyspozycje na ten dołek po tych spadkach. Tak jak też mm, nam bardziej zależy to, co też często powtarzamy na tym, żeby Ethereum po prostu utrzymało się silne, tak? To jest to, co powtarzamy. Jeżeli gramy o alt season, chcemy widzieć silniejszego Ethereum w tym momencie i na Bitcoinie niekoniecznie musimy mieć jakieś diametralnie wysokie wzrosty. Tak samo na alt seasonie w tamtej hossie było właśnie to dostrzegalne. Alt season w tamtej hossie zrobił się w całej tej konsolidacji na, na, na A T H. Zaczynając odtąd, kończąc tutaj, nawet z tym dropem po drodze alty gdzieś tam miały tylko wzrosty, korektę, wzrosty właśnie podczas tego spadku, więc no niekoniecznie jest naszym wyznacznikiem yy, kontynuacja wzrostów Bitcoina w skali tego, że chcemy widzieć alt season, o który gramy. I właśnie tutaj na mm, pierwszą tapetę idzie Ethereum, które też właśnie miało zejście po weekly fair value gapa. Tutaj te struktury momentum jeszcze nie są jakieś takie y, tragiczne na ten moment. Mm, dwutygodniówka ma jeszcze miejsce na jakieś dwa trzy słupki tutaj konsolidacji, nawet cztery, zobaczymy, co się stanie. Miesiąc wzrostowy y, i chcemy widzieć oczywiście wyjście nad cztery tysiące sto. Jeżeli Ethereum da radę wybić cztery tysiące sto, to będzie jedno z największych potwierdzeń tej hossy dla nas, że ten alt season ma szansę się wykonać. Tak jak wcześniej mieliśmy też właśnie zmianę struktury, mieliśmy korektę, pójście po te szczyty, model miesięczny tutaj dobił swój target i mieliśmy zmianę trendu i utworzenie tego miesięcznego inwersa, z którego omawialiśmy, czy jest potencjał zrobić po prostu kontynuację już tego trendu na spadkowy. I go wybiliśmy oczywiście, zamknęliśmy się miesiącem nad i tu się zmieniło order flow, ale strukturalnie dopiero będzie taki naprawdę duży pokaz siły w momencie, gdy wybijemy cztery sto górą i nie chcemy tu widzieć wielkiej konsolidacji z zatrzymaniem tego trendu lokalnego i im szybciej to czterysta wybijemy, tym lepiej, wtedy już raczej nie ma przeszkody iść po A T H, a wybicie samych tych szczytów tej struktury kontynuacyjnie, no zakładamy, że ma to szansę na więcej niż, niż tylko grabnięcie A T H, więc to jest nasz główny teraz gdzieś tam yy, punkt odniesienia, tak, ten czterysta, czy pod nim zrobimy wielką konsolę i się wyczerpiemy. Jeżeli właśnie momentum w tej skali dwutygodniowej, tygodniowej zrobi szczyt, potem właśnie po czasie gdzieś tam miesięczny zrobi niższy szczyt, będzie to naprawdę gdzieś tam niepokojące. I pytanie, czy właśnie z tych, z tych lokalnych korekt, które robimy, od razu po to pójdziemy. Obserwacja i reakcja, tak jak zawsze. I są na to predyspozycje. Jeśli chodzi o ten cały rynek mm, Korelacyjny, te asety wszystkie. Dominacja Bitcoina dotknęła weekly fair value gapa tego bearishowego. Tu jeszcze nie ma gdzieś tam na momentum dołków, dwutygodniówka miesięczne, tygodniówka, wszystko spadkowe. I podoba mi się to, że mamy właśnie brak zmiany trendu daily. Mieliśmy tutaj właśnie utrzymanie się słupków pod tym, pod tym ostatnim szczytem. Mieliśmy dotknięcie weekly fair value gapa, który gdzieś tam trzyma tą strukturę bearish i obecnie gdzieś tam predyspozycja na weekly, y, dzienny gdzieś tam y, kontynuację spadków właśnie pod kątem tego, że daily momentum nawet tu robi szczyt. Jest predyspozycja iść po nowe dołki już z tych właśnie pod tej, na tej całej fali spadkowej. I bardzo mi się podoba dominacja jeszcze pod kątem właśnie tych spadków, że to nie idzie na jakieś pełne odreagowanie, tylko od razu po pierwszym dotknięciu weekly fair value gapa reakcja i daily szczyty momentum i brak daily zmiany trendu i tak dalej, nie? Więc wygląda to w sumie na ten moment spoko. I pytanie, czy ten miesięczny niegrabnięty wcześniej fair value gap, który mamy, nas utrzyma, bo tu mamy miesięcznego fair value gapa i pytanie właśnie, czy zrobimy nawet dywergencję daily wobec tego poziomu. Do obserwacji chcemy widzieć mocne zejście tego właśnie, tej dominacji i patrząc na to, jak wygląda Ethereum, jak wyglądają alty, jak wygląda Bitcoin, to jest szansa, że ta dominacja będzie długoterminowo nam leciała na głowę, ale to będzie wszystko oceniane w praktyce, tak? I na ten moment jest spoko, żeby tutaj widzieć kontynuację spadków i tak samo na dominacji U S D T, która tak samo wyszła górą, to co omawialiśmy często właśnie po tego weekly fair value gapa. Niepokojące są tutaj te dołki momentum w tej skali właśnie tygodniowej, niedługo może nawet dwutygodniowej i nie chcemy zobaczyć tutaj utrzymania tego range, tylko od razu najlepiej z tych struktur po grabnięciu weekly fair value gapa, daily szczyt momentum bardzo niski, chcemy tu widzieć mocne zejście do dołu po nowy dołek, żeby ponegować właśnie potencjalne mm, odwrócenie całego trendu ku górze, nie? I na tym stoimy. Jeśli chodzi o Bitcoina, no to tak samo lokalnie, jeśli chodzi o całą lokalną strukturę, nie wygląda to źle, żeby ten, ten range utrzymać i chcemy to zobaczyć. Yy, I maksymalnie gdzieś tam konsolidacja, żeby zobaczyć odreagowanie do góry. Nawet w najbardziej bearishowym scenariuszu chciałbym zobaczyć jeszcze pójście po te sto siedemnaście i dopiero większe spadki. Yy, Pod nami H cztery fair value gapy, które trzymają tą strukturę. Jest szansa zrobić też tutaj wyższy dołek i kontynuację ku górze, albo ekstremalnie te sto dziesięć i dopiero odreagowanie ku górze. I na ten moment gdzieś tam wygląda to yy, na tyle solidnie, na ile by mogło po tych spadkach. Zobaczymy, co będzie dalej. E T H do B T C bardzo mi się też podoba. Yy, to, że gdzieś tam utrzymujemy range, nie było gdzieś tam wyjścia dołem. Yy, jest szansa na utrzymanie tego w dość fajnym stopniu. Yy, Momentum tych niskich interwałów daily właśnie H, H dwanaście i tak dalej, potencjał na dołek, tym bardziej z dzisiejszym zamknięciem i jest szansa właśnie na to, że to Ethereum zacznie outperformować dalej tego Bitcoina i nie wygląda to źle w tej skali. I pytanie, czy właśnie od razu pójdziemy po to pchanie dalsze wzrostów. Złoto, konsolidacja utrzymana, znowu gdzieś tam potencjał na górę i złoto gdzieś tam się lokalnie umacnia. Znowu gdzieś tam zobaczymy, czy będą otwarte drogi na A T H. Pytanie, czy ten inwers lokalny daily nas utrzyma pod kontynuację spadków. Ta konsola gdzieś tam nas męczy już od, od początku kwietnia. Nie chcę tutaj właśnie gdzieś tam spekulować, co się może stać. To, co ostatnio omawialiśmy. Ten weekly fair value gap, dopóki, dopóki utrzyma, jest szansa pójść po jego target A T H. Jeżeli z A T H y, dostaniemy rejection, jest szansa na reversal tygodniowy, wtedy patrzymy na miesięczny y, support, czyli na ten, tą strefę dwa tysiące dziewięćset y, pod nami i dopiero wtedy będzie na to otwarta droga, albo jeżeli od razu stracimy ten range dołem, to też możemy wtedy zakładać pójście po ten miesięczny support, plus jeżeli ten tygodniowy fair value gap da nam ekspansję, no to patrzymy na kontynuację trendu i ta konsola po prostu była reakumulacją pod dalsze wzrosty i wtedy patrzymy na to samo. Jeżeli będzie reversal z A T H, to tygodniowy gdzieś tam model się kończy, możemy dostać większą korektę. Jeżeli wybijemy A T H, jest bardzo silne złoto, podkreśli swoją gdzieś tam siłę i nowe fair value gapy pod kontynuację tych trendów, dopóki to się nie zatrzyma. Na ten moment gdzieś tam no, no to jest ogólny zarys struktury i nie chcę gdzieś tam co nogę być bearish, bullish, bearish, bullish, no bo to finalnie musi nam potwierdzić intencje właśnie w skali tygodniowej i miesięcznej, nie? I tym samym złoto do Bitcoina nam się bardzo umacnia z tej strefy właśnie weekly fair value gapa. Mamy weekly, weekly dołek na momentum po tych wcześniejszych dywergencjach i dwutygodniówka raczej też ma tutaj predyspozycję zrobić dołek. To jest to, co omawiamy. Wszystkie bessy i hossy gdzieś tam historyczne, dołki i szczyty zaczynały się właśnie z reversalu złota między względem Bitcoina i tutaj też nie wykluczam, że właśnie ten dołek robimy. Nie oznacza to oczywiście, że Bitcoin będzie od razu spadał i tak dalej, tylko że złoto będzie outperformowało Bitcoina, czyli się umacniało, więc nawet ten wykres gdzieś tam sugeruje nam to, że to złoto będzie po prostu cały czas silne i z czasem potwierdzi nam też szczyt bessy na Bitcoinie. Tak jak to było na tym dołku piętnaście K, czy na, na szczycie tamtej hossy i póki co też ta korelacja z, ze złotem nam wskazuje silne wyczerpania na najbliższe gdzieś tam miesiące, o ile wyjdziemy tu górą, tak? Najważniejsze, żeby ten wykres pokazał naprawdę mocną siłę, jest to, żebyśmy zmienili trend tygodniowy wobec tego tutaj szczytu lokalnego. Nie? Jak to się stanie, to raczej e, mamy jedno z lepszych potwierdzeń na to, że faktycznie ten koniec bessy Bitcoina jest blisko i że złoto będzie gdzieś tam właśnie mm, wartością dużo ważniejszą. No i oczywiście to jest prosta logika, tak? Silne złoto równa się ludzie uciekają do e, bezpiecznego asetu, y, a wartość malejąca złota względem bitcoina, tak całą, całą gdzieś tam hossę bitcoina, no to wiadomo, że ludzie idą w ryzykowniejsze asety i tak też byliśmy tego świadkami, więc pytanie, czy tu faktycznie ten reversal budujemy i mamy przepotężny support, wokół którego to jest po prostu wykonalne. Jeśli chodzi o E T H do B T C, to, to właśnie też już było omówione. Jeśli chodzi o Nasdaqa, to też gdzieś tam pokazuje swoje lokalne wyczerpania. Tygodniowy szczyt momentum nam się domyka, to jest też niepokojące i dwutygodniowy szczyt na momentum tu się też może domknąć z dywergencją. Chcieliśmy widzieć mocne wyjście, kontynuację po prostu pchania tego trendu. Tu już się robi podwalina pod niezłą dywergencję, jeżeli to by się domknęło i byśmy zaczęli spadać pod A T H i po to historyczne A T H i gdzieś tam większe korekty, to jest szansa naprawdę na większy drop na Nasdaqu i trzeba też na to gdzieś tam być gotowym. I miesięczna struktura tak samo, money flow coraz bardziej maleje, niższe szczyty, momentum z dywergencjami. Widać tutaj pierwsze wyczerpania poważniejsze, od kiedy to A T H wybiliśmy i zobaczymy, co się z tego wyklaruje. Tak samo struktura daily gdzieś tam osłabła. Pytanie, czy będziemy mieli tutaj właśnie lokalnie dystrybucję. Tu jeszcze nie jest jakoś tak strasznie bearish, ale no widać to pierwsze gdzieś tam wyczerpanie i już pierwsze zgaszenie od razu po wyjściu A T H. I też to koreluje trochę z tym Bitcoinem i jego strukturami nad A T H. Gdzieś tam krążą spekulacje, że cykl Bitcoina nawet się może skończyć właśnie z cyklem gdzieś tam wzrostowym Nasdaqa. No i tutaj te wyczerpania no niestety są coraz większe. I pytanie, czy gdyby faktycznie gdzieś tam był jakiś drop do, nie wiem, trzynastu tysięcy, bo to też jest nasz drugi key level na dole. Gdyby Nasdaq miał mieć większą korektę do trzynastu tysięcy w skali gdzieś tam yy, miesięcy, to czy w tym czasie też nie będzie bessy na krypto, nie? Czy to się zaczyna już teraz? No niekoniecznie, ale gdzieś tam widać potencjał na dystrybucję lokalną, która no nawet do końca roku może się rozstrzygnąć. Sześciomiesięczny nasz wykres dobił swój target i mamy też yy, zamknięcie się pod tym słupkiem pierwszym i to, co widzimy, nie? Powrót może po prostu świadczyć o braku siły na kontynuację, zejście po większe supporty, pod nami gdzieś tam inwersy i ten trzymiesięczny fair value gap, to już po drodze będziemy omawiać. Póki co większe wyczerpania tu musiałyby się pokazać, dużo większe, żeby gdzieś tam zacząć panikować z Nasdaqiem. Im bardziej wyjdziemy ku górze, tym bardziej zanegują to pójście do dołu. Jeżeli faktycznie tutaj konsolidacja dowiezie jakaś większa, z której będziemy mieli jeszcze większe wyczerpania, zmiany trendów na, na cenie, bo te są jeszcze oczywiście wzrostowe, to możemy mieć większe zejście w skali tygodni. Zobaczymy w praniu, co będziemy tutaj też mm, doświadczać. Jeśli chodzi o Total trzy, to samo, weekly fair value gap gapnięty, daily dołek na momentum nam tu się właśnie też buduje e, i nie wygląda to źle, żeby po prostu zrobić jakieś lepsze odreagowanie. Bardzo nam zależy pod kątem alt seasonu zobaczyć wyjście nad A T H. I A T H jest dla mnie cały czas targetem, nie ma tutaj żadnego przeciwstawnego order flow. Mamy miesięczny fair value gap, targetem jest też ten szczyt zarazem A T H. Jeżeli w jakimkolwiek momencie dostaniemy e, rejection z A T H na tym wykresie i będą zmieniać trend na spadkowy, to dla mnie nie ma szans gdzieś tam na hossę i alt season. Jeżeli ten wykres zrobi dużą ekspansję nad A T H, to wiemy, że jesteśmy w alt seasonie. Na tym stoimy oczywiście w tym momencie i zobaczymy też, co się będzie w najbliższych tygodniach klarowało. Na ten moment, nawet z większą gdzieś tam lokalną korektą, chciałbym widzieć dalej dobicie tego A T H i na bieżąco to monitorujemy. Others do Bitcoina podobna sytuacja, daily wysoki dołek na momentum i też pod to właśnie rozegraliśmy to, co na portfelu ostatnio się zmieniało, tak? Gdzieś tam postanowiłem w pewnym momencie wyjść z altów. Mieliśmy tutaj właśnie spot jeden, to jest to nasze oryginalne wejście, sell jeden to jest moment, w którym sprzedałem i spot dwa wczoraj w niedzielę dałem gdzieś tam też mm, sygnały na powrót w ten rynek i mamy gdzieś tam też y, po tych pierwszych wzrostach czekaliśmy na to, co się po prostu stanie. Ja też właśnie mówię, gram pod alt season, nie chcę gdzieś tam spekulować cały czas yy, kupienia, wyjścia, kupienia, wyjścia, kupienia, wyjścia, tylko właśnie warunki do trzymania długoterminowo, jako że ten cykl się cały czas gdzieś tam ma predyspozycję skończyć do końca roku, no to ta szansa na alt season też po prostu na logikę naszą jest w tym momencie coraz większa. I udało nam się wyjść na portfelu z wynikiem dziewięć przecinek siedem procent na, na, na altach. Jak dawałem sygnał, w szczycie ten portfel miał oczywiście trzydzieści sześć, w takim piku, w którym nagrywałem właśnie ostatnie update'y. Na etapie dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem właśnie mówiłem, że ja ten zysk przetrzymuję na korektę. Kto chce, niech sobie cashuje, jak dla niego to jest duża wartość. My gramy pod alt season i dawałem sobie rozwój w czasie tej korekty na to, co się będzie działo. I pierwszy drop, druga ta, ta odreagowanie. Na tym drugim odreagowaniu mieliśmy widzieć właśnie intencję, czy jest silny rynek, czy nie, i od razu będzie pójście po górę, czy faktycznie robimy gdzieś tam większą korektę. I ta korekta gdzieś tam właśnie przed weekendem na horyzoncie była. Czy opłacało się sprzedawać te alty, czy nie, to już tam wiadomo, mniejsza kwestia. Sprzedaliśmy na dziewięć przecinek siedem procent, udało się nawet lepsze entry gdzieś tam zebrać, plus mamy na etapie, jak tu było trzy procent, czyli z dziewięć przecinek siedem spadliśmy do, do trzech, to dawałem właśnie gdzieś tam w tych momentach między dwa i pół a trzy i pół oscylowaliśmy właśnie w niedzielę. Dawałem sygnały właśnie też na powrót w ten rynek i przeczekaliśmy sobie ten spadkowy weekend. Udało się po prostu sprzedać, kupić taniej. Praktycznie każdy altcoin jest kupiony taniej niż sprzedany, o jakieś tam wiadomo pięć siedem procent. No, Nadal zawsze wyszło to na jakiś plus. Mieliśmy komfort znaczy na tych spadkach, że nie lecimy po ekstremalne strefy, bo to też było na etapie tego, że to się mogło stać. Gdzieś tam mamy to daily na momentum na, na dole już, wcześniej było w środku spadków. pięć dni minęło, umocniło się to i zakładam po prostu, że stąd możemy już faktycznie próbować to robić dalej i obserwacja, jak ten rynek teraz się zachowa. Nawet się udało niektóre alty kupić lepiej niż po pierwsze entry, taki właśnie Atom był kupiony tu, sprzedany tu, odkupiony teraz właśnie drugi raz tu i sumarycznie cały ten zabieg, zabieg wyszedł nam na lepsze. Bardzo komfortowo podczas spadków. Teraz jak te daily momentum robi dołki, no to pytanie, czy ta noga wzrostowa napędzi nam od razu higher high. Jeżeli tak, to jesteśmy w bardzo komfortowej sytuacji i po prostu na tym stoimy. Nie bałem się kupić, mając daily dołki gdzieś tam na, na, na mm, pełnej reakumulacji. Pytanie, czy ten rynek po prostu zacznie e, zbierać jakiś kapitał większy. Altów nie zmienialiśmy oczywiście, no bo cały czas struktury są utrzymane e, i zależy nam na silnym właśnie, tak jak powtarzaliśmy wcześniej na początku, na silnym Ethereum, które cały czas fajnie właśnie wygląda. Wybicie czterysta otwiera nam furtkę naprawdę na alt season i Bitek niekoniecznie gdzieś tam musi wariować na jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy, nie? Ważne, że strukturalnie jest silny i tak samo to wszystko póki co ma ręce i nogi. Także tak to wszystko wyszło. Tutaj oczywiście w tym momencie jest portfel yy, prawie siedem procent. Kupiliśmy na trzy, na tym portfelu jeszcze zmian nie robiłem, zrobię je później, yy, jeszcze tego samego dnia i dopiero gdzieś tam będzie wartość uwydatniona, nie? Czyli dziewięć siedem było sprzedane, na trzy odkupione, już trzy procent jesteśmy na plusie od zakupów, bez tej straty sześcioprocentowej po drodze, więc gdzieś tam sumarycznie myślę, że w tym momencie wokół tych dziesięciu procent na plusie czy jedenastu możemy tutaj być, nie? Jak zrobimy te zmiany na portfelu, to będzie to dopiero pięknie widoczne. I tak to wygląda, więc na ten moment wygląda to spoko. Zobaczymy, czy te daily momentum wywali nam rynek do góry. To jest też wiadomo kwestia spekulacyjna na ten moment, ale jest potencjał, przez to agresywnie w ten rynek wszedłem już w niedzielę po pierwszych odreagowaniach i tak to obecnie się prezentuje. Jeśli chodzi jeszcze o newsy, to ten tydzień totalnie nic nie mamy. Mamy jakieś tam P M I i employment claimsy w, w czwartek. Wygląda to w-, po prostu nudno, nie ma tutaj, w sensie newsy są dla nas oczywiście nieistotne, tylko istotne są dla nas pod kątem tego, że napędzają wolumen na rynku. Tak jak tamten tydzień miał masę newsów, nie? G D P, jakieś tam właśnie stopy procentowe, przemówienia F O M C, jakieś tam P C E, N F P. I ciekawe właśnie jest to, że, że środa stopy procentowe diametralnie obniżyły nam wartość tego, jak patrzyliśmy na obniżkę stóp procentowych we wrześniu, bo siedemnastego września jest też właśnie obniżka stóp procentowych potencjalna. Tu jeszcze trzy dni temu, czy cztery, przed piątkiem było sześćdziesiąt procent na nieobniżenie, czterdzieści procent na obniżenie. W tym momencie mamy prawie osiemdziesiąt sześć procent na to, że te stopy będą obniżone i to jest też ciekawe, jak to się właśnie w trakcie zmienia. I gdzieś tam ten rynek te obniżki może też zacząć wyceniać, więc, więc za miesiąc dobry mamy, półtora miesiąca niecałe, mamy te, te stopy procentowe, zobaczymy, czy to się utrzyma. Gdzieś tam też nas to wspiera oczywiście w tym, że ten rynek może zyskiwać na sile i pod te obniżki stóp już grać, nie? Więc jeżeli mamy silne struktury, gdzieś tam na wyczerpaniach, ale nadal silne, alty wyglądają naprawdę gdzieś tam dużo lepiej niż Bitcoin, te asety korelacyjne wyglądają naprawdę spoko, no to gdzieś tam pod to, pod to spekulujemy ten portfel spot, że to jest teraz albo no kiedy, nie? Problem się pojawi w momencie, gdy E T H y, zrobi naprawdę mocny szczyt pod kątem momentum i price action, nie wybijając czterysta, i gdy Total trzy zrobi mocne rejection z A T H, też robiąc już szczyty na momentum, nie? To jest taki pierwszy aspekt, który mnie mocno zaniepokoi i jest to oczywiście cały czas wykonalne i na bieżąco będziemy to oceniać. Dopóki E T H do Bitcoina będzie gdzieś tam się umacniało, dopóki E T H ma predyspozycję wybić to czterysta, to jest spoko na te alty, na te próby. I Total trzy tak samo właśnie ten A T H, bo to jest pierwszy gdzieś tam bardzo poważny strefa na reversal makro, nie? Wybicie tego równa się jest zajebiście. Wybicie na E T H czterysta jest naprawdę bardzo bycze, bo zmienia nam całkowicie tą strukturę spadkową lokalną i otwiera gdzieś tam drogę na, na szczyty, nie? Tak to obecnie wygląda. Zobaczymy, co będziemy w kolejnych dniach y, gdzieś tam dostawali. Y, I na ten moment jest stabilnie. Pytanie, co dostaniemy w ciągu tygodnia na tych wzrostowych strukturach daily. Jeżeli faktycznie od razu alty pójdą po higher high do tych, co zrobiliśmy wcześniej, no to jest naprawdę spoko i na to oczywiście liczymy, nie? Tak to by wyglądało. Zapraszam Was na live wtorek, czwartek o szesnastej. Będziemy też właśnie jutro i w czwartek oceniać to na żywo. Gdzieś tam to wszystko no, obecnie ma predyspozycję, żeby te dołki podkreślać. I nie chcemy widzieć po prostu nudnego price action do szczytów, bo to może gdzieś tam kontynuować nasze spadkowe rzeczy. Także tak to wygląda.
Mm, Wiemy, na czym stoimy, wiemy, co chcemy widzieć, czego nie chcemy widzieć, wiemy, jak może wyglądać reversal bessowy pod, pod Bitcoina. To może być zarówno, wiadomo, reversal z, ze szczytu, bo to może być na dwa sposoby też w przyszłości Bitcoina szczyt zrobiony. Dopóki te trendy są wzrostowe, to gramy o jego kontynuację. Tak samo było też wcześniej. Mamy na uwadze te wyczerpania, czyli że gdzieś tam ten szczyt może się budować w każdym momencie. I szczyt może wyglądać tak, że zrobimy z tygodniowego fair value gapa reversal, nie robiąc kontynuacji, albo jeżeli taki bullishowy fair value gap będzie nadpisany bearishowym. Tutaj też już to uciekło, na ten moment tu nie widać potencjału na bearishowego fair value gapa, chyba żebyśmy dostali jakiś potężny drop pod sto dziesięć tysięcy i by się tu jeszcze zdążyło coś utworzyć, ale póki co wygląda to jakoś tam solidnie, nie? Mm, więc albo inwers, zinwersowany fair value gap, albo mm, koniec modelu tygodniowego. To może być pierwszy gdzieś tam dopiero yy, mocny sygnał na to, że jest źle. Na ten moment jest, jest stabilnie, nie? Zobaczymy, co dostaniemy. Kolejna ta próba nasza gdzieś tam trwa. Mówię, jak ktoś, ktoś tam uważa, to się mogło inaczej też skończyć w czasie tych spadków. Było dużo miejsca nawet na dobicie ekstremalnych supportów, gdzieś tam nawet piętnaście do dwudziestu procent niżej mogliśmy na tych altach być. Tu już widać gdzieś tam te intencje utrzymania, przez to właśnie ten powrót był zaraz po, po chyba mm, czterech dniach. I wyszło na to na lepsze, więc nie uważam, żeby coś tutaj było źle. Nawet jak ktoś sprzedawał po mnie, to mógł sprzedać nawet lokalnie chwilę później. Jak ktoś kupował, to miał cały dzień na zakupy praktycznie wczoraj w tych strefach zakupowych i wygląda to, to spoko. Także tak to wygląda. Jestem gotowy w każdej chwili gdzieś tam na kolejne wyprzedaże, to też musicie być tego świadomi, a makrostruktury gdzieś tam się zanegują dopiero w momencie tego właśnie, co omówiłem na Total trzy i Ethereum względem tych swoich key leveli na górze. I nie chcemy oczywiście tego rejection zobaczyć, tylko chcemy zobaczyć ekspansję nad i to nam no, no, gdzieś tam psychicznie bardzo podkreśli, mm, że jest dobrze, nie? Że jest dobrze i na tym stoimy. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zapraszam na Telegrama, na bieżąco tam daję analizy i na ten moment to na tyle, więc wszystko powinno być chyba jasne. Pozdrawiam, cześć.